Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Karol Nawrocki i prezydent Republiki Mołdawii pani Maja Sandu. Szanowni Państwo, po spotkaniu w cztery oczy i rozmowach plenarnych prezydenci wygłoszą oświadczenia. Jako pierwszego o zabranie głosu proszę pana prezydenta Karola Nawrockiego.
Droga pani prezydent, szanowni państwo, droga delegacjo, szanowna pani ambasador, drodzy państwo ministrowie, przede wszystkim z wielką radością witam panią prezydent Maję Sandu w Warszawie. Bardzo się cieszę z tej wizyty i pierwszej okazji do naszej bezpośredniej rozmowy. Rozmawialiśmy telefonicznie, a dzisiaj się poznaliśmy. Pani prezydent i sama Mołdawia, drodzy państwo, jest w istocie dowodem na to, jak wychodzić z rosyjskiej strefy wpływów. I to bardzo cieszy w Polsce i na ten kierunek, na ten proces i w tym procesie Mołdawia może liczyć na Polskę. Mimo że wielu ekspertów nie wróżyło zwycięstwa, Mołdawii udało się obronić demokrację i udało się w tych wyborach zwyciężyć. I myślę, że dzisiaj na naszych oczach Mołdawia staje się w istocie przykładem dla wielu państw na świecie, jak można wydostawać się z rosyjskiej strefy wpływów. Polska konsekwentnie od lat okazuje Mołdawii wsparcie w wielu sektorach współpracy międzyrządowej i to się nie zmieni. Nasze dzisiejsze spotkanie dotyczyło też konkretnego sektora naszej współpracy w zakresie edukacji, pamięci narodowej, historii i oczywiście zapewnienie o takim wsparciu pani prezydent Sandu dzisiaj otrzymała. Będziemy współpracować. Polska staje się niejako wzorem za sprawą też Instytutu Pamięci Narodowej do tego, jak prowadzić suwerenną narrację historyczną, jak mówić prawdę o sowieckich zbrodniach i o mechanizmach sowieckich, które w XXI wieku są także częścią Federacji Rosyjskiej. Polska wysyła do Mołdawii ekspertów w wielu dziedzinach. To oczywiście przez Pałac Prezydencki, przeze mnie osobiście jest, drodzy Państwo, wspierane, także w zakresie militarnym, w zakresie bezpieczeństwa, który był jednym z głównych tematów naszych rozmów. Polska wspiera Mołdawię. Współpraca Ministerstwa Obrony Narodowej, Ministerstwa Obrony Narodowej Mołdawii w wielu zakresach się odbywa. Wspieramy także oczywiście Mołdawię w drodze do Unii Europejskiej. Takie deklaracje padają ze strony i polskiego rządu, i dzisiaj padają ze strony prezydenta. Ten długi bój o oderwanie się i tak dzielny, szanowna pani prezydent, o oderwanie się od rosyjskiej strefy wpływów ma pełne wsparcie ze strony Polski. Wiele, drodzy Państwo, czasu poświęciliśmy w naszej dyskusji na temat współpracy ekonomicznej, gospodarczej. Polska jest 20. gospodarką świata. Polska weźmie udział w spotkaniu grupy G20. To jest historyczny moment dla polskiej gospodarki, rok 2026.
Dyskutowaliśmy o polskich inwestycjach w Mołdawii. Jedna duża firma w Polsce zainwestowała w dobro narodowe Mołdawii, można powiedzieć, w winiarnię. Tego tematu też z panią prezydent dotknęliśmy, ale jest oczywiście także pole do głębszej współpracy gospodarczej w wielu sektorach, a więc podjąłem decyzję, że z jednej strony misja gospodarcza, z drugiej strony misja z zakresu pamięci narodowej i historii uda się na zaproszenie pani prezydent, za moją zgodą, za naszymi wspólnymi decyzjami do Mołdawii, aby rozmawiać z jednej strony o pamięci historycznej, o historii, o rozwoju instytucji, które mówią prawdę w zakresie edukacji i prawdę o sowieckiej istocie totalitaryzmu, a z drugiej strony będą dyskutowały o rozwoju relacji gospodarczych <clears throat> i relacji ekonomicznych. Dyskutowaliśmy też oczywiście w sposób naturalny o największym sojuszniku Polski w zakresie bezpieczeństwa, czyli Stanów Zjednoczonych. W istocie ten transatlantycki sojusz pomiędzy państwami europejskimi, pomiędzy Polską i Stanami Zjednoczonymi jest gwarancją pokoju i bezpieczeństwa w całej Europie. O tym także dyskutowaliśmy z panią prezydent, dochodząc do wniosków, że Stany Zjednoczone są w istocie jednym z gwarantów bezpieczeństwa w całym regionie, które stawiają na niepodległość i suwerenność. Bardzo dziękuję pani prezydent za to dzisiejsze spotkanie. Jest to dowód dobrych relacji Polski i Mołdawii. Dotykaliśmy przeszłości, szanowni państwo, ale myślimy o naszej wspólnej przyszłości wokół idei, która jednoczy oba narody, polskie i mołdawskie, a więc idei suwerenności, niepodległości i kierunku cywilizacji zachodniej, której Polska jest częścią od ponad 1000 lat, a w sensie tożsamościowym i kulturowym także Mołdawia jest dzisiaj częścią.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. O zabranie głosu uprzejmie proszę prezydent Republiki Mołdawii, panią Maję Sandu.
Dear Mr. President Nawrocki, it's a pleasure to be in Warsaw today.
Szanowny panie prezydencie, to dla mnie przyjemność, że mogę dzisiaj składać wizytę w Warszawie.
Thank you for your kind invitation.
Dziękuję za pana zaproszenie.
Poland and Moldova share more than 3 decades of partnership, a partnership built on trust, solidarity, and shared understanding of our region.
Polska i Mołdawia mają za sobą ponad 3 dekady partnerstwa. Partnerstwa zbudowanego na zaufaniu, solidarności oraz na wspólnym zrozumieniu naszego regionu.
And I'm confident that this partnership will continue to grow stronger, politically, economically, and strategically.
Jestem pewna, że to partnerstwo będzie jeszcze się umacniać politycznie, gospodarczo, a także strategicznie.
Poland had stood with Moldova not only as a friend, but as a partner in building resilience, practical resilience that protects our citizens and our sovereignty.
Polska wspierała Mołdawię nie tylko jako przyjaciel, ale również jako partner w budowaniu odporności. Praktycznej odporności, która chroni naszych obywateli i naszą suwerenność.
When Russia invaded Ukraine, Moldova was highly exposed, 100% dependent on Gas, vulnerable in electricity, and economically somewhat linked to Russia.
Kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, Mołdawia była wysoce narażona. Byliśmy w całości uzależnieni od rosyjskiego gazu, byliśmy wrażliwi, jeżeli chodzi o elektryczność i ekonomicznie byliśmy powiązani z Rosją.
With support from partners, including from Poland, we moved fast.
Dzięki wsparciu partnerów, w tym Polski, poszliśmy szybko do przodu.
Today, Moldova buys zero Russian gas and consumes zero electricity produced from Russian gas.
Dzisiaj Mołdawia kupuje zero gazu z Rosji i konsumuje zero energii elektrycznej produkowanej z rosyjskiego gazu.
Our trade with Russia is now below 4%.
Nasz handel z Rosją w tej chwili wynosi poniżej 4%.
And while we strengthen our energy security, we also defend our sovereignty.
I wzmacniamy nasze bezpieczeństwo energetyczne, ale bronimy też naszej suwerenności.
Over three consecutive election years, Moldova's institutions, media and citizens stood firm against systematic and unprecedented Russian interference.
Poprzez 3 lata wyborów instytucje, media i obywatele Mołdawii stanęli mocno przeciwko systematycznym ingerencjom ze strony Rosji.
We estimate that Russia spent close to 2% of Moldova's GDP to distort our parliamentary elections in 2025 through coordinated information manipulation, cyber attacks, illicit funding of political parties, acts of sabotage, fake protests, and deliberate attempts to provoke violence on our streets.
Oceniamy, że Rosja wydała blisko 2% PKB Mołdawii, żeby zakłócić nasze wybory parlamentarne w roku 2025 poprzez skoordynowaną manipulację informacją, cyberataki, nielegalne fundowanie partii politycznych, akty sabotażu, protesty, a także próby wywołania niepokojów na naszych ulicach.
That pressure did not derail Moldova.
Ta presja nie zatrzymała Mołdawii, tylko wzmocniła nasz kierunek.
Reinforced our direction. We accelerated reforms, strengthened institutions, and aligned more deeply with EU standards.
Przyspieszyliśmy nasze reformy, wzmocniliśmy nasze instytucje i jeszcze głębiej przyszliśmy, związaliśmy się ze standardami europejskimi.
The European Commission's enlargement report recognized that last year Moldova made the greatest progress among candidate countries.
Raport Unii Europejskiej uznał, że w ubiegłym roku Mołdawia poczyniła największe postępy wśród wszystkich krajów kandydujących.
For us, joining the European Union is the clearest guarantee of security, democracy, and freedom.
Dla nas przystąpienie do Unii Europejskiej to najjaśniejsza gwarancja bezpieczeństwa, demokracji i wolności.
Throughout this period, Poland has been a consistent and credible advocate for Moldova in the European Union.
Polska natomiast jest stałym, godnym zaufania adwokatem Mołdawii w Unii Europejskiej.
And we see this support not only as a sign of friendship, but as a foundation on which we want to build even more together.
Widzimy to wsparcie nie tylko jako znak przyjaźni, ale również jako fundament, na którym chcemy budować naszą współpracę jeszcze mocniej.
Our economic ties are growing, but there is still untapped potential.
Nasza współpraca ekonomiczna również rośnie, ale nadal drzemie potencjał, który możemy wykorzystać.
Moldova wants to increase trade with Poland and attract more Polish investment in agriculture and food processing, industry, infrastructure, energy, construction, IT, and the digital economy.
Mołdawia chce zwiększać handel z Polską i przyciągać więcej polskich inwestycji w dziedzinie rolnictwa, przemysłowych branżach, również IT, budownictwie i gospodarce cyfrowej.
Polish companies already present in Moldova show what this partnership can deliver.
Polskie firmy są już obecne w Polsce. Pokazują one, jakie mogą być profity z tego partnerstwa.
We encourage more Polish entrepreneurs to see Moldova as a reliable place for investment and as a platform for accessing the wider region.
Zachęcamy kolejnych polskich przedsiębiorców, ażeby patrzyli na Mołdawię jako miejsce, gdzie można dokonywać dobrych inwestycji, jako platformę do dojścia do szerszego regionu.
Connectivity supports these ambitions. Expanded air links and stronger transport and logistics cooperation are bringing our economies and our people closer.
Połączenie wzmacnia te ambicje. Również powinniśmy wzmacniać transport i współpracować logistycznie. Dzięki temu nasze gospodarki i nasze narody zbliżają się do siebie.
We want to deepen this further.
Chcemy pogłębiać dalej taką współpracę.
Security and resilience remain the foundation of everything we build.
Również bezpieczeństwo i odporność to fundament wszystkiego, co budujemy.
Moldova values Poland's experience in strengthening defense and countering modern threats.
Mołdawia ceni doświadczenia Polski we wzmacnianiu obrony, a także przeciwdziałaniu zagrożeniom.
We are working to update and deepen our bilateral defense cooperation agreement so that it reflects today's security environment and so that it strengthens Cooperation between our institutions.
Pracujemy na tym, żeby pogłębić nasze umowy o współpracy w dziedzinie obronności, tak żeby odzwierciedlały one dzisiejsze środowisko bezpieczeństwa Dzięki temu wzmacniamy współpracę pomiędzy naszymi instytucjami.
This includes closer work on resilience, on countering hybrid threats, and on protecting critical infrastructure.
Obejmuje ona bliższą współpracę w ramach odporności, przeciwdziałaniu zagrożeniom hybrydowym, a także ochronie infrastruktury krytycznej.
Over the past years, Moldova has invested steadily in building its own resilience.
W ciągu ostatnich lat Mołdawia zainwestowała w sposób stabilny, budując swoją własną odporność.
This includes hard-won experience in countering Russian hybrid threats.
Obejmuje to doświadczenia również w przeciwdziałaniu zagrożeniom hybrydowym ze strony Rosji.
We are ready to continue learning from Poland's experience and, where useful, to share our own.
Jesteśmy gotowi, aby uczyć się z doświadczeń Polski i chcemy też dzielić się naszymi własnymi doświadczeniami.
Beyond security and economics, our partnership is also about values and about memory.
Poza kwestiami bezpieczeństwa i współpracy ekonomicznej, nasze partnerstwo dotyczy też wartości, a także pamięci.
Yesterday, I visited the Katyn Museum, a powerful place of reflection.
Wczoraj odwiedziłam Muzeum Katyńskie. Jest to bardzo mocne miejsce refleksji.
Moldova wants to learn from Poland's experience in protecting historical memory and promoting truth.
Mołdawia chce uczyć się z doświadczeń Polski w ochronie pamięci historycznej i promowaniu prawdy.
This matters especially in a region where disinformation often seeks to rewrite the past in order to control the future.
To ma znaczenie w szczególności w regionie, gdzie dezinformacja często stara się zakłócać przeszłość, opowiadać ją w zły sposób, żeby kontrolować przyszłość.
Mr. President, your personal commitment to history and memory, including your work leading the Poland's Institute of National Remembrance, is known and respected in Moldova.
Panie prezydencie, pana osobiste zaangażowanie na rzecz historii i pamięci, w tym pana praca jako szefa Instytutu Pamięci Narodowej jest znane i respektowane w Mołdawii.
Preserving memory is not only about the past, it is about resilience, about dignity, and about the values we pass on to the next generation.
Zachowanie pamięci to nie tylko przeszłość, chodzi również o odporność, o godność i o wartości, które przekazujemy kolejnym pokoleniom.
Mr. President, Poland has also been a strong and credible voice in Europe, especially on EU enlargement.
Panie prezydencie, Polska to również silny, godny zaufania głos w Europie, w szczególności jeżeli chodzi o proces rozszerzenia Unii Europejskiej.
We share a clear conviction. EU enlargement is not an act of generosity, it is an investment in Europe's security.
Uważamy, że rozszerzenie Unii Europejskiej to nie akt hojności, jest to inwestycja w bezpieczeństwo Europy.
Enlarging the European Union means enlarging its area of peace, stability and shared values.
Rozszerzenie Unii Europejskiej oznacza rozszerzenie jej obszaru pokoju, stabilności i wspólnych wartości.
Moldova is fully committed to this path.
Mołdawia jest całkowicie zaangażowana na tej ścieżce.
We're doing the work because we believe in the European project and because we want to contribute to it.
Wykonujemy naszą pracę, ponieważ wierzymy w projekt europejski i również dlatego, że chcemy wnosić nasz własny wkład do tego projektu.
Dear Mr.
Szanowny Panie Prezydencie, żyjemy w wymagającej rzeczywistości.
President, we're living in a bleak and demanding reality. War has been raging in the heart of Europe for too long.
W sercu Europy toczy się wojna i toczy się już zbyt długo.
Rules are being challenged, borders are being called into question, and peace can no longer be taken for granted.
Reguły są łamane. Pod znakiem zapytania stawiane są granice, a pokoju nie można brać za pewnik.
In such times, solidarity is not just a slogan, it is a test of who we are.
W takich czasach solidarność to nie tylko slogan, ale jest to test tego, kim jesteśmy.
That is why Moldova and Poland stand firmly together in support of Ukraine.
I właśnie dlatego Mołdawia i Polska razem stoją i wspierają Ukrainę.
Ukraine is defending not only its own freedom, but the security of the entire continent.
Ukraina broni nie tylko swojej własnej wolności, ale również bezpieczeństwa całego kontynentu.
Ukraine's resistance keeps Russia farther from our borders and farther from yours.
Opór Ukrainy odpycha Rosję od naszych granic i również od waszych.
We deeply appreciate Poland's support to Ukraine, politically, militarily, and morally.
Głęboko doceniamy wsparcie, które Polska udziela Ukrainie, polityczne, militarne, a także moralne.
We also value the solidarity shown by Polish society, whose practical support for Ukrainians, including providing generators during freezing winter conditions, reflects a strong sense of solidarity and humanity.
Poza tym doceniamy solidarność pokazaną przez społeczeństwo polskie, którego praktyczne wsparcie dla Ukrainy, w tym również dostawy generatorów w trudnych warunkach zimowych, pokazuje sens solidarności i poczucie humanitarności.
By helping Ukraine resist aggression, Poland Is also helping to protect Moldova and to safeguard Europe's future.
Polska również w ten sposób pomaga chronić Mołdawię i zabezpiecza przyszłość Europy.
Dear Mr. President, in a world marked by pressure and division, Poland and Moldova choose cooperation.
Szanowny panie prezydencie, w świecie, w którym żyjemy pod presją i w realności podziałów, Polska i Mołdawia wybierają współpracę.
Thank you for your openness and for your friendship.
Dziękuję za pana otwartość i za pana przyjaźń.
Moldova is proud to stand alongside Poland.
Mołdawia jest dumna, że może stać u boku Polski.
Thank you.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani prezydent, panie prezydencie. Szanowni Państwo, na tym kończymy tę część dzisiejszego programu.